Ok, słuchajcie, teraz taki filmik będzie na temat tego tutaj ekstrudera, którego mam zamontowanego. Jest to wersja, słuchajcie, tak jak tu widać, Dual Drive Extruder. I słuchajcie, on wcześniej był zamontowany tutaj, w tym miejscu. Ja sobie tak postanowiłem, że go zamontuję, słuchajcie, na górze. Wszystko elegancko, fajnie spasowało się. Nigdzie to nie jest naprężone, ani nic. Mam nawet wrażenie, że teraz tutaj ten układ z góry do dołu, nawet, że tak troszeczkę lepiej funkcjonuje. Dodałem jeszcze taką osłonkę na tą rurkę teflonową i powiem Wam, że to dodaje jeszcze bardziej takiego efektu pro. <clears throat> Powiecie, co o tym sądzicie? Czy ktoś z Was też tak montuje na górze ekstrudera? Czy może po prostu ma zamontowanego na tym tutaj miejscu? Zastanawiam się też, on jest teraz na trytytce przypięty, jak go zamontować tu do tej listwy. Oczywiście mam takie fajne wstawki na śrubeczki, że możemy sobie przykręcać coś do tych listew. Natomiast sam ekstruder nie posiada żadnego chyba takiego jakiegoś gwintu, który można by było to przymocować. Także ciągle się zastanawiam, jak go tutaj fajnie po środku zamontować, żeby był właśnie w tej pozycji. Tak mi się bardziej nawet podoba. Jedynie co mnie wkurza, to tylko ten kabel od zasilania. Szkoda, że jakoś to nie jest zrobione troszeczkę inaczej. On już jest i tak na maksa prawie naprężony, także nie mogę go poprowadzić gdzieś tutaj z boku na listwie i w dół. A może sobie jeszcze coś wymyślę i go jakoś ładnie poprowadzę tak po tych listwach. W każdym bądź razie teraz w tym Enderze trójce Pro są takie małe modyfikacje zrobione przeze mnie, czyli to jest włącznik tego wiatraka. Druga opcja jest wymieniony wiatrak w zasilaczu. I powiem Wam, że teraz w tej konfiguracji, jak to działa wszystko, jest godzina 21:40, da rady to przeżyć. Wcześniej było naprawdę głośno, a jeszcze jakby tutaj była płyta z tymi cichymi sterownikami, które robią robotę kolosalną, to już było w ogóle przepięknie. Bo tak to słychać, jak to pracuje, nie? Najbardziej to teraz słychać właśnie same silniki od poruszania się.
Drukuję tutaj taką nasadkę na butelkę PET. <clears throat> Tak już Wam pokażę z ciekawości, jak to wygląda. Chwila, moment. O, coś takiego. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie idzie bardzo ładnie, bez problemu. No ale 2 godziny będzie trwało drukowanie. Także wracając do ekstrudera, powiedzcie, co o tym sądzicie. I jeszcze mam takie pytanie. Tutaj coś, kurde, mi się obiło o oczy, że są takie jakby wkładki blokujące ten zatrzask na tej rurce. Dokładnie chodzi mi o to, że się wkłada i wtedy on jakby blokuje to wszystko, nie? Dobra, nieważne. To tak na marginesie było. Tak to wygląda. Drukarka zaje fajna sprawa. Pozdrawiam, trzymajcie się.